Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone i witam was gdzieś, gdzie mnie dawno nie było, dawno, dawno, czyli Brodaci 1.13. Czas ciągnąć budowę dalej, bo kurczę, no, terminy, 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 <laughs> jak to na budowach bywa, terminy gonią. Tak jak wspominałem przy budowie tamtego dźwiga, który gdzieś jest tam, że to nie będzie jeden dźwig, jeden jedyny dźwig na tej budowie i dzisiaj właśnie przyszła pora na kolejnego dźwiga, tak zwanego żurawia, czyli tego dźwiga budowlanego. Tu już tak mniej więcej sobie teren pod niego przyszykowałem, tak mniej więcej, tak jak mówię, to po co będę szykował więcej, nie? Nie, tutaj ogólnie jest, no nie, dobra, nieważne tutaj co tu jest, dowiecie się potem. <laughs> Dowiecie się potem. Najpierw bym potrzebował zrobić jakieś miejsce pod tego dźwiga. Myślę, że dźwiga to by było najlepiej postawić na płytach drogowych. To w sumie troszkę niższej, ale dobra, to mi nie przeszkadza. Na płytach drogowych. Myślę, że go zrobimy na takich płytach niewielkich, 3 na 5, myślę, że będzie ok. Gdzie jest mój beton na płyty drogowe? No ja się pytam. Potrzebowałbym takich płyt w sumie 4. Się elegancko koło kuboidy zmieszczę. Super! Bo wiecie, dźwig musi stać stabilnie i no nawet powiedziałbym bardzo stabilnie. Właśnie zazwyczaj się takie dźwigi stawia na właśnie płytach drogowych. No jest to najprostsze rozwiązanie. Taka płyta po prostu jak jest dobrze ułożona, to ona jest cholernie stabilna. Nie ma opcji, żeby tutaj jakieś niepożądane ruchy przebiegały. 3 i tutaj na 5, pięknie. A słyszę tam Edward przyszedł. Ciekawe, czy ma kask. Podejrzewam, że bez chodzi, no bo jak? No bo pewnie, po co na budowę w kasku, no. No nic, mówi się trudno. Tak. To bym miał. Teraz to drzewo podejrzewam będzie mi przeszkadzać jeszcze to, więc sobie go od razu zlikwiduję. Niech mi tutaj nie przeszkadza. No i teraz by się przydała jakaś podstawa dźwigu. Podstawę dźwigu zrobimy sobie z tego. Wziąłem to wziąłem. Nie wiem, czy mi jedno wystarczy, no ale dobra, wezmę sobie od razu dwa na wszelki wypadek. Boże, straszy to. Podstawę dźwigu, żebym sobie dobrze teraz to zaczął. No oczywiście ja standardowo lecę z projektu, nie? Bo jak żeby nie było. Tak to chyba miało być.
Chyba tak. Chyba tak. Podstawa dźwigu. Tak. Teraz ten dźwig powinien mieć tutaj 1 3 do góry. W ogóle tutaj cała impreza będzie dopiero z budowaniem samego dźwigu. Podstawa to, powiem wam, to jest totalny pikuś, nie? No. Bo podstawa to jest, to wiecie, to takie niziutkie i w ogóle. Nie wiem, czy mi w ogóle betonu wystarczy, jak zwykle. Nie wiem, czy sobie przygotowałem aż na tyle tego betonu. Bo trochę to materiałów pochłonie. No, widzicie, brakłoby mi jedno. Dobra, tak. Tutaj jeszcze to od razu machnę. Tak, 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 tak. Dobra, chyba zrobiłem podstawę dźwigu dobrze. Testowo, testowo. Chodź tu, chodź tu. Pięknie, jest podstawa dźwigu fąfofyfna. To teraz się biorę za tą przyjemniejszą część, czyli budowanie samego dźwigu. Oczywiście do tego będę potrzebował jakżeby innego koloru, jak żółty. Od cholery żółtego, nie wiem, czy mi go wystarczy. Serio, nie wiem, czy mi tego betonu wystarczy, bo dość to wysokie wyjdzie. Ogólnie czekaj, żebym się nie pomylił. 2, 4... Dużo. <laughs> Dobra, to ja się bawię w budowanie głównego masztu, a my się widzimy, jak już to będzie zbudowane. Niestety dalej nie ma replay moda. Jest już owszem Forge na 1.13, ale dalej nie ma replay moda. Ja tym cholernie ubolewam, to pojęcia nie macie. Także no, przykro mi, ale dopiero zobaczycie, jak będzie postawiony główny maszt dźwigu. Mówiłem, że to będzie wysokie, nie? <laughs> Tak, 26 w sumie kratek w góry od podstawy. Dlatego też to jest woda, żebym sobie mógł w miarę szybko zejść, chociaż teraz już jest tam wyjście drabinką do góry. No bo taki dźwig to ma oczywiście wyjście, no, bo jak żeby inaczej, jakoś tam się trzeba dostać. Chociaż na tą podstawę nie za... Jest wyjście. Spadaj, strej! No nie! What the hell? Woda mi zamarzła. <laughs> Mam nadzieję, że to był ostatni raz, że ona mi więcej nie zamarznie. Dobra, mam teraz drabinkę. Dobrze, że ona mi przedtem, kurczę, nie zamarzła, nie? Jak ja sobie to budowałem. <laughs> Tego nie wziąłem pod uwagę. Tak, tutaj jest taki też słup do wchodzenia. Wprawdzie, no nie wiem, czy akurat tak dokładnie wygląda, ale jest takie coś na środku. Oczywiście platform jest kilka i drabinka właśnie jest raz z jednej strony, raz z drugiej strony. W razie czego, gdyby ktoś się pośliznął na takiej drabince, to nie spadnie na sam dół, nie? Tylko na platformę i no to jest takie po prostu w ramach bezpieczeństwa wszystko. To w sumie powinny być chyba kraty jeszcze, jak się nie mylę.
No ale to tam mniejsza z tym. <laughs> Dobra, teraz przydałoby się zrobić te ramię dźwigu. Gdzieś na takiej wysokości ich zrobię. Oczywiście w sensie tutaj, nie? Tylko kurczę, tak troszkę się bojam. Mam nadzieję, że nie spadnę, że mnie to żaden cholernik nie ustrzeli od dołu. W sumie to ja to co może to jakoś tak kurczę delikatnie, chociaż... Gdzie mam no przecież mam w ręce pochodnie. Dobra, chociaż troszkę sobie to oświetlę, nie? Bo to tak wiecie, no żeby się mi tutaj nic nie zrobiło, nie zrobiło mi niespodzianki. Dobra, jadę tutaj. A w sumie tam bym też mógł zrobić, a to dobra. 3, 4, 5, 6, 7. Dobra, tyle powinno być. Jak dobrze liczyłem. <laughs> Teraz to samo z tej strony. I jeszcze raz. Tak, i teraz potrzebuję przejść tutaj. To już mi tu nie będzie potrzebne. Takie troszeczkę zwężenia, nie? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Tyle to powinno chyba mniej więcej wynieść, jak dobrze policzyłem, bo jak źle policzyłem, no to się mówi trudno. Mam nadzieję, że nie, wolałbym stąd nie spaść. Wreszcie widoczki stąd są piękne, ale tak trochę się tu ciepło robi. <laughs> Gorąco bym powiedział. I jeszcze tutaj potrzebuję sobie zrobić na tej wysokości. Też taki jeszcze. Dobrze? Dobrze, no. Tutaj już to ramię jest trójkątne. Znaczy są różne, są z trójkątnym, są z kwadratowym, ale ja sobie zrobię wersję trójkątną. Taką prostszą sobie zrobię, nie? Bo co? Kto mi zabroni, nie? Dobra, tutaj zakończenie zrobimy tak. Tutaj ogólnie jeszcze powinna być kratownica, więc kratownicę sobie machniemy, a powiedzmy, że zaczniemy sobie stąd gdzieś tak. O! Tą sobie kratownicę tutaj zrobię tak. Trochę mi to nie wyszło. W sumie tak, to też chyba tu muszę skosić, jak się nie mylę, to żeby był taki czubek. A dobra, już niech będzie ta kratownica tak. A tutaj sobie zrobimy ją w ten sposób, nie? Nie, źle, co ja robię? Nie no dobrze, na przemian, tak? Na przemian. Tak, tam osobno, tutaj osobno, dobra. Chociaż w sumie z drugiej strony też to mogło być...
A, dobra, nieważne. <laughs> No i tutaj jeszcze muszę zrobić kratownicę, ale to już was tym nie będę zamęczał. Zrobię kratownicę, zrobię tylną część i wtedy się widzimy. No zaczyna nasz dźwig powoli nabierać wyglądu. Już jakoś to tak zaczyna się prezentować. Teraz jeszcze by pasowało zrobić takich parę w sumie drobnych szczegółów na samej górze. Wiem, mogłem to zrobić, bo tak sobie wow, i dopiero wam powiedzieć, ale nie, nie, nie. No, przecież jakiś etap wam muszę pokazać, prawda? <laughs> No wyłaź tu na górę, wyłaź. Na pewno ważną rzeczą w takim dźwigu jest coś takiego jak przeciwwaga. Tylko kurczę, czekaj, żebym teraz tą przeciwwagę dobrze zrobił. Ja tam nie sięgnę na dół. Dobra, mniejsza z tym. Stąd, nawet stąd sobie walnę te przeciwwagi. Nie będę se żałował, nie? Wiem, że w tej chwili to jest marna przeciwwaga. To muszę dojść dopiero do tego od spodu. No bo no jakby nie patrzeć, tak? No jednak ten dźwig stoi dość wysoko. Czekaj, stąd w ogóle? Stąd, no. Znaczy się wysoko, Boże, co ja w ogóle plotę, nie? Nie tyle co wysoko, ale jest dość, tak to ujmę, długi. I uda mi się to tak? Czekaj, to zrobię, oszukam system troszkę. Dobra, tu sobie wezmę moją drabinkę. No może to zamiast tego to zrobię tak. Znaczy się moje rusztowanie. No dość dużo wystaje w przód, prawda? I no jak duży ciężar dźwiga, no to musi coś ten ciężar trzymać. I tutaj zazwyczaj są właśnie takie betonowe przeciwwagi z tyłu, które tak jakby wyrównują ten ciężar z przodu, że to jest w stanie troszeczkę tam z przodu dźwignąć. No dźwigi ci różne tonaże są w stanie dźwignąć tam i to zależy gdzie one tak przy sobie na przykład blisko, to on jest w stanie dźwignąć śmiało 8-10 ton. Z tych mniejszych dźwigów oczywiście, no bo te takie olbrzymie już żurawie to już w ogóle inna bajka. No a na przykład na samym końcu, gdy on ma tam w zasięgu przykładowo, nie wiem, 40-50 metrów, bo tyle mają w tamtą stronę na przykład, no to tam już się sprawa troszkę komplikuje, bo tam to maksymalnie 2 tony jest w stanie dźwignąć, czy coś, także no szału nie ma. I dobra, teraz tutaj jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Mianowicie, gdzieś tak na tej wysokości, taki sobie podejścik, w którym to będzie siedział operator tego dźwiga.
Tutaj właśnie wystaje taka troszkę kabina wystaje. Też ją sobie zrobimy z tego jasno-szarego, już niech będzie, już niech stracę. Kabina ma nachylenie takie bardziej do przodu. Tak, żeby po prostu operator tego dźwiga no widział, co się dzieje na dole, tak? No bo jemu tam w sumie w górę patrzeć nie trzeba. Fajnie, szyb sobie nie wziąłem. No nic, mówi się trudno. No, stawiaj, że to. Tak, jemu tam w tamtą stronę się w górę mu nie trzeba widzieć. To nie tylko, to jest tak jakby przeciwieństwo tamtego dźwigu. W tamtym dźwigu, który tam gdzieś stoi, tak? No tam operator musi widzieć w górę. No w tym dźwigu właśnie to wygląda odwrotnie, bo tutaj operator patrzy z góry na dół. Dlatego też właśnie potrzebuję mieć taki widok, że on sobie w dół patrzy. A ja by to się jeszcze zastanawiał, jak takie dźwigi w ogóle jak takie dźwigi w ogóle stawia się, no nie? No bo kurczę, no przecież w rękach tego nie postawi, prawda? No i właśnie tutaj myk jest taki, że takie dźwigi, takie żurawie, bo to są zazwyczaj elektryczne maszyny i się po prostu gdzieś tam na budowie podpina do prądu i one sobie tam funkcjonują. I te maszyny, te dźwigi stawia się właśnie za pomocą takich dźwigów, jak kiedyś budowaliśmy. Przyjeżdża odpowiedniej wielkości dźwig na budowę i on po prostu stawia, to chyba jeszcze muszę to budować, i po prostu on stawia takie dźwigi na budowach. Także to jest takie troszkę kombinowanie, no ale no, czasem tak trzeba, no. No to zrobimy tę barierkę wyższą, żeby tutaj ktoś przypadkiem nie wypadł. Dobra, ja i tak tam będę musiał wyjść. Dobra, <laughs> nie będę się z tymi barierkami rozpędzał. Bo jeszcze tutaj muszę jedną rzecz postawić, ja zapomniałem o tym. Ej, teraz żebym to dobrze postawił. Żebym to teraz to dobrze zrobił. Tutaj mam środek dźwigu. Tak, w sumie to sobie zrobię to tak jeszcze. Czy to mam środek dźwigu? Kurczę, ja coś zrobiłem nie tak w tym momencie i już nie wiem co. Bo tutaj, wiecie, jeszcze jest potrzebny taki maszt. Tutaj chyba. Nie tutaj. Kurczę, ja to muszę sobie obczaić, także za chwileczkę.
Dobrze kminiłem. Bardzo dobrze kminiłem, tylko się zamotałem i spanikowałem po prostu. <laughs> Ja bo stwierdziłem, że kurczę, przecież jak to zrobiłem, jak ja teraz stąd nie wyjdę, nie? To coś tu jest nie tak, no ale się jednak okazuje, że jest wszystko jak w najlepszym porządku. Tak, tutaj sobie machniemy takiego kogucika, bo on musi być, gdyż, ponieważ no musi być, no bo to jest dla bezpieczeństwa, tak, żeby tu się jakiś samolot w niego nie wpierniczył, nisko latający, bo to nie wiadomo nigdy co się stanie. Albo jakiś, kurde, maniak na lotni, <laughs> żeby się nie wpakował. Dobra, teraz tutaj... No, nie, nie! Nie. Oh my goodness. O kurczę, już byłem pewny, że zginąłem. Tutaj nie ma tak lekko, to jak się ginie, to się ginie. Ban na 5 minut, itemy znikają i cały mój sprzęt, cały mój dorobek, całe moje materiały. <laughs> O, aż mi się ciepło zrobiło. Dobra, Coolphone, więcej ostrożności. Tak. A nie tak, to tak, to tak, dobra. Ojejku. No, a tutaj są, to co w tej chwili robię, to są takie, by to ująć, liny zabezpieczające też, znaczy się no, żeby to się nie złamało, tak? No to też musi to jeszcze dodatkowo taka lina tutaj trzymać. Przecież mi to bardziej by się lina przydała, taka wiecie, dla bezpieczeństwa, żebym nie spadł stąd za chwilę, bo to naprawdę ja to tak, jak widzicie, to taki ze mnie BHP Master bym powiedział marny. Ej, kurczę, teraz tam nie sięgnę i teraz to muszę zejść jakoś delikatnie, żeby nie spaść. Tutaj. I powiedzmy, że to jeszcze tak, tutaj jeszcze pójdzie jeden. A tutaj go już przykotwimy, tak jakby, nie? Dobra, to samo muszę zrobić z drugiej strony. A jeszcze muszę po tę szybę pójść. Kurczę. Dobra, tutaj muszę jeszcze barierkę dokończyć. Nie! Nie! Przeżyłem. Nie wiem jak, ale przeżyłem. Dobra, wiecie co, ja sobie to muszę spokojnie skończyć i dopiero wtedy się będziemy widzieć. Tu jeszcze widzę ramki nie brakuje, więc się tego wzmocnienia. Także no za chwilkę się widzimy.
No i dźwig, można powiedzieć, że gotowy. Brakuje mu w sumie tylko jeszcze jednego malutkiego szczelikuliku, czyli liny z jakimś wiszącym towarem, nie? <laughs> No bo tak stoi taki no. <laughs> Dobra, no to teraz lecimy, zrobimy sobie, czekajcie, jak to miałem w projekcie. Tu, czyli gdzieś tutaj wisi, dobra. To sobie muszę gdzieś tak zrobić. W sumie mogłem sobie tutaj wodę rozlać. No ale okej. A czy ja w ogóle wziąłem? Wziąłem, dobra. Dobra. Jeszcze troszkę, bo nie sięgnę. O, dobra. Teraz potrzebuję tego. Tutaj taki wózek jest. Kurczę, jeszcze mało. Taki wózek, który się tutaj porusza po spodzie i na tym wózku... Ogólnie tak, tutaj wisi lina tak jakby pod spodem. Tam jest jej zwijana i ona tutaj idzie do tego wózka i tu na tym wózku idzie w dół, potem wraca do góry i idzie do samego początku dźwigu, czyli gdzieś tutaj. Nie sięgnę tam, żeby to jeszcze zrobić taki wiecie, uchwyt na tą linę, nie? No jeszcze mało. O, tutaj jest uchwyt na linę. Tak, i teraz by tutaj jakąś linę by tutaj zrobić. No i z czego zrobić linę? No wiadomo, że z kraty jest najprościej, prawda? Znowu za niska... No, co? Co ja dzisiaj odwalam, to ja nie mam pojęcia, jaki ja dzisiaj normalnie fail robię. To jest masakra jakaś, nie? Powiedzmy, że na takiej wysokości, albo dobra, jeszcze zaraz opuścimy na dół. <gasps> Puszczy. No już prawie spadłem. Teraz tak, przydałoby się, żeby tutaj taki pseudo-hak wisiał. Te haki są też zazwyczaj takie właśnie... Siema, Enio! Są też takie właśnie żółto-czarne. Więc takiego haka sobie tutaj machniemy. Fajnie, że sobie wziąłem czarny beton ze sobą. Jestem po prostu genialny. Dobra, już niech będzie ten, już niech stracę, bo nie chcę iść po czarny beton. Naprawdę, nie chce mi się. <laughs> Tu sobie zrobimy taki wiesz, jak zrobimy sobie z tego, niech tutaj chociaż troszeczkę rozświetlenia będzie. I pasowałoby jakieś liny na boki zrobić, nie? Teraz tak. Tutaj lina, tutaj lina. I teraz tutaj nie sięgnę. W sumie to ja sobie zrobię tę linę tylko na razie na jedną stronę. A potem jak sobie zrobię podest, na którym to wszystko będzie wisiało.
Za nisko. To wtedy sobie <laughs> już tam kumple czają. Spadać ode mnie. No, jak sobie zrobię podest sobie po prostu na podejście, to już sobie będę chodził jak trzeba, nie? Tak. Tak, i tutaj gdzieś będzie ten podest, ja sobie tu od razu na niego wyjdę, będę się czuł bezpieczniej. Up. O ile nie spadnę wcześniej, nie? Tak, tak, tak. Jaki on tu będzie szeroki, ten podest. Trochę będzie szeroki. Chyba coś takiego, nie? Dobrze, to wyliczyłem. Teraz tutaj. No! Trafię w tego piksela. A, dobrze. Pięknie. Nie tak, o tak, dobra. <laughs> Nie to. Nie to. Tego nie było. Dobra. Tutaj sobie jakieś cegły sobie to walniemy, że sobie tutaj niby jadą, czy tam jakieś pustaki, czy co to, jak to nazwijmy. Tu, o, takie coś. O, dobra, to sobie idzie. Nie, no dobra, przesadziłem może trochę, co? Troszkę może przesadziłem. Tutaj tego nie ma. Dobra. I dźwiga mamy gotowego! W końcu! Nie podobają mi się te moby tutaj, ale spoko, ja tu sobie z nimi poradzę. Ej! To było nie fair, to było zagranie nie fair. Co za niedobry pajająk. Dobra, dźwiga mamy gotowego. Towar sobie wisi, pod towarem się nie powinno przechodzić, to jest inna sprawa. No, jest okej. Jest okej. Dźwiga mamy gotowego. Ale tak jak wspomniałem na samym początku, tutaj coś będzie. Ale co, to dowiecie się za chwileczkę. No, tak jak mówiłem, że wam pokażę, co tu jest, to wam pokażę, co tu ma być, nie? No bo wiadomo, dźwig na terenie budowy nie stoi bez powodu. A tam się właśnie buduje domek. <laughs> Tak, i taki dźwig sobie będzie budował domki. Taki właśnie, wpadłem na taki pomysł, żeby sobie zrobić tutaj taki właśnie, takie jakby osiedle domków takich małych.
No bo do czegoś ta droga musi być budowana i cała reszta budowy do czegoś tu musi być robiona. Wprawdzie ten domek, kurczę, wielkościowo to on jest jak spycharka. On by się przydał większy. No nic, pomyślę jeszcze, jak ten temat ugryźć, może to faktycznie troszeczkę powiększę jeszcze, żeby to miało ręce i nogi, a nie był to taki mały domek. W każdym razie, no, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj właśnie kilka domków, myślę, że powstanie takich, może nie jakieś mocno, myślę, w sumie wyposażonych nie będą, bo one będą w trakcie budowy. No. Tak, ale tak to mniej więcej się wszystko prezentuje. I to myślę, że by było na tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że dźwig się wam podoba. Pomysł na takie domki, może trochę większe faktycznie, bo tak w porównaniu do tej spycharki, no, trochę to małe. Drugie tyle większe potrzebuję to <laughs> zrobić. Tak, no. Tak mam nadzieję, że to się wam podoba. Jeśli macie jakieś pomysły, to oczywiście jak najbardziej sekcja komentarzy jest dla was. No i wam tymczasem dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że tym razem szybciej będzie z brodatych coś, także trzymajcie się ciepło i pa pa!